O, będzie gol, Szymek.
Proszę cię.
Podbeskidzie idzie do boju. Dobra, jedziemy, gramy.
Hej, ale nagrywamy.
O! Dobrze, Kuba, że jesteś. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witamy w kolejnym dniu naszych rorat. Temat cud nad cudami. Mówiliśmy o niedzieli jako wyjątkowym dniu dla chrześcijanina, a dzisiaj chcielibyśmy pokazać Wam chłopaka, który był w Eucharystii zakochany. Posłuchajcie najpierw, co mówiła jego mama.
On nie wyobrażał sobie życia bez Eucharystii. Zanim wyjechaliśmy na wakacje, najpierw dokładnie sprawdzał, czy w pobliżu znajduje się kościół. To było zawsze jego największe zmartwienie. On naprawdę był świadom, że w każdej mszy świętej spotykamy żywego i prawdziwego Boga. Często powtarzał, że mamy lepiej niż inni ludzie, którzy 2000 lat temu żyli blisko Jezusa. Bo oni, aby Go spotkać, musieli nieraz pokonać bardzo wiele kilometrów. Nam jest łatwiej. Wystarczy, że wejdziemy do kościoła. Carlo martwił się, że ludzie nie zdają sobie sprawy, jak ważna jest Eucharystia. Gdyby wiedzieli, staliby w długich kolejkach, by spotkać się z Chrystusem.
Dobrze, Szymek, czy wiesz, o kim to było?
No jasne, że wiem. Chodziło o Carla Acutisa, który był Włochem i urodził się w 1991 roku.
No, pięknie, ciekawa postać. Coś więcej o nim wiesz?
Jego babcia była Polką, z zamiłowania był informatykiem.
O.
Lubiał grać w piłkę, lubiał również grać na konsoli, ale tylko jedną godzinę tygodniowo.
Musimy się uczyć od niego chyba. Trzeba te pady odłożyć.
Tak.
O.
Jako siedmiolatek przystąpił do Eucharystii, do komunii, co ja gadam. Do komunii, a...
Pierwsza komunia, pięknie. Co ciekawe, dziewięciolatki tam we Włoszech też przystępują do komunii, więc muszą mieć specjalną zgodę. Sorry, że ci przerwałem, Szymek, wybacz.
Dobra.
Coś jeszcze?
Codziennie chodził na Eucharystię i uwielbiał od piątego roku życia odwiedzać kościoły.
O, pięknie.
Jego słowa znane i piękne to: Eucharystia to autostrada do nieba.
Eucharystia autostradą do nieba. Ciekawe, wybacz Szymek, że tak chwyciłem telefon do ręki, ale to, co powiedziałeś na końcu, jest bardzo mądre. To Acutis wymyślił świetnie. Mógłbyś to jeszcze raz powtórzyć?
Eucharystia to autostrada do nieba.
Eucharystia autostrada do nieba. Niesamowite. I ten młody chłopak też, otworzyłem komórkę, wybaczcie, stworzył taką stronę o cudach eucharystycznych. Jest też tłumaczenie na język polski. Nasz specjalista Kuba wyświetli Wam link do tej strony. Teraz u dołu możemy go zobaczyć. Przynajmniej mam taką nadzieję, że tam się pojawia. Pozwólcie, że telefon odłożę, zanim jeszcze o tych naszych tu sprzętach, technologiach coś powiem, bo Acutis był zakochany w tym wszystkim. To wydarzyła się taka historia w jego życiu, że zachorował. Myśleli, że to grypa. Okazało się, że jest to białaczka. Powiedział takie mocne słowa, bo cieszył się, że nie zmarnował w swoim życiu żadnej chwili, poświęcał je dla Pana Boga. Wszystko, co robił, poświęcał dla Pana Boga. No mocne wyznanie. Powiedział też, że każdy z nas rodzi się jako oryginał, ale wielu umiera jako kopie, bo naśladujemy. Zamiast zastanowić się, co byśmy tam mogli gdzieś w naszej codzienności zrobić innego, coś od siebie. I zobaczcie, Szymek, jak myślisz, no używamy te telefony, ty akurat odwróciłeś, żeby cię nie rozpraszał, ale patrzymy na to, żeby czy coś tam ktoś napisał na Instagramie, na Facebooku, na Snapchacie. Jakie jeszcze te? Jeszcze są jakieś? Coś jeszcze używacie?
Jakieś Whatsappy.
A WhatsApp jeszcze, no dobre. I jak myślisz, odkładam telefon, co mogę zrobić innego? Odkładam telefon, odkładam konsolę, odkładam telewizor i tak dalej. Co mogę innego zrobić w tym czasie?
No, chociażby pograć w piłkę z kolegami.
Pograć w piłkę, dobre. Ja też mogę?
No, jak ksiądz to przeżyje.
O, super. <laughs> No nie śmiej się ze mnie.
Poczytać książkę jakąś ciekawą.
O, pięknie. Na przykład Król Maciuś I.
Tak.
Ładnie przygotowane tu masz.
Bardzo ładnie. Nie znam tej pięknej książki, ale na pewno kiedyś ją przeczytam.
Można wyprowadzić zwierzątko na spacer, na przykład leniwca. Bo fokę nie wiem, czy się wyprowadza.
Tak jest. Można pograć w gry planszowe.
O, pięknie. Gry planszowe. I zobaczcie. Eucharystia, coś najważniejszego. Acutis z tego czerpał siłę. Posłuchajcie jeszcze, co jego mama powiedziała.
Myślę, że namawiałby, żebyście nie marnowali czasu, ani jednej chwili, ani jednej minuty, bo każda sekunda jest nam dana po to, by być coraz lepszym, by się uświęcać. Pamiętajcie, że liczy się wieczność. To, co na ziemi, to czas przejściowy.
Carlo wskazałby, że światłem na drodze do nieba jest Chrystus i Eucharystia.
Drodzy, nasze spotkanie dzisiejsze dobiega końca. Zachęcamy, żeby te pady, które gdzieś tam macie, odłożyć dzisiaj na bok, telefony odłożyć na bok. Szymek, przyłączasz się do tego apelu?
Jasne.
Pięknie. I może coś, co Szymek wam dzisiaj proponował, możesz jeszcze przypomnieć raz, co proponujemy na dzisiaj?
Grę w piłkę, dobrą książkę.
Śnieg jest. To może piłka, może nie.
A, no ale Orlik, jak jest to.
Orlik, dobra. Jak was rodzice puszczą. Co? Dobra książka, dobra. Coś jeszcze?
Planszówka.
Planszóweczka. Dobrze. I wyprowadzenie zwierzątka na spacer.
No i tak jest.
Pięknie, dobra. Dzięki wielkie za to spotkanie. Cieszymy się, że z nami jesteście. Dzisiaj do naszej ekipy dołączył niezastąpiony Szymek. Jeszcze go zobaczycie w odcinkach. Zostańcie z Panem Bogiem, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Trzymajcie się.